Cześć, witamy w nowym odcinku podcastu na martwo. Z tej strony Ada.
I Mateusz.
Uhu. I dzisiaj kolejny standardowy odcinek. Na początku oczywiście zaznaczamy, że jesteśmy podcastem komediowym i truecrime, więc jak Wam coś nie pasuje, to do widzenia, a jak Wam pasuje albo chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszamy do słuchania.
Tak.
Dzisiaj bardzo szalony odcinek. <laughs> Tak.
Uuu.
<laughs> Na pewno znasz tę sprawę. <laughs> Przez film, który na podstawie tej sprawy nagrano. <laughs>
Jaki film?
W pewnym momencie dowiesz się, jaki to był film. Także to będzie sprawa o takim bardzo interesującym, ekscentrycznym człowieku, który nazywał się Michael Alig.
Imię, no, dalej.
<laughs> Po imieniu jeszcze nie kojarzysz, okej. No więc kim był Michael? Urodził się dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w South Bend w stanie Indiana. Dorastał w małym miasteczku i jego zainteresowanie modą i sztuką oraz ówcześnie skrywanym <laughs> homoseksualizmem to były przedmiotem nękania przez rówieśników.
O Jezu, znowu geje.
No i krótko po opuszczeniu liceum w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przeprowadził się do Nowego Jorku w poszukiwaniu własnego miejsca. No, do, dobre miejsce do szukania własnego miejsca, tak mi się wydaje. <laughs> Dużo opcji. I właśnie tam wpadł na pomysł, czym się będzie zajmował. A było to promowanie imprez <laughs> na manhattańskiej scenie klubowej.
Ja nie wiem, czy ja oglądałam ten film z tobą?
Tak. Tak. I zdobył popularność dzięki organizowaniu imprez słynących z ekscentrycznych strojów, popularyzacji muzyki disco i ogromnego używania narkotyków. On i jego grupa byli znani jako The Club Kids, czyli klubowe dzieciaki, tak. I byli znani właśnie ze swojego takiego ostentacyjnego wyglądu, zachowania, ekstrawagancji. Byli tacy, wiesz, głośni, było ich dużo wszędzie, tak. Jak ty jeszcze nie wiesz, co to jest? Co to jest?
Nie wiem, no bo mi się tylko myślę o tym filmie. On się nazywał Party Monster.
No!
To ten film?
Tak!
Tak?
<laughs> No.
Tam były jakieś morderstwa? Nie.
Co?
Tak?
Tak?
I kogo tam niby co? Ja nie wiem.
No bo nie skupiłeś się na tej części filmu, co trzeba najwyraźniej, bo film jest oparty na faktach.
Nie, ja, ja chyba tylko dlatego wybrałem ten film, żebyśmy go oglądali, bo tam e, grał e, Kevin sam w domu.
No, Ma- Macaulay Culkin grał właśnie Michaela Aliga.
A, no to bo powiedz, że Kevin sam w domu był sobie, nie?
To jest Party Monster, a nie Kevin sam w domu, żeby wam, wam się filmy nie pomyliły.
Tam. <laughs> Okej.
<laughs>
Nie pamiętam tam morderstwa.
No. No to zaraz ci przypomnę. I on często promował imprezy w miejscach publicznych, na przykład tak organizując imprezę w sklepie z donatami, albo biorąc kontener na śmieci, przyczepiając go do ciężarówki i tam robił imprezę. Alig wypromował artystów takich jak D J Keoki, Richie Rich i Jenny Talia.
Nie znam. Nie znam.
<laughs>
Nie znam.
I ogólnie to The Club Kids nawet pojawili się w telewizji i jego najpopularniejsze imprezy były prowadzone w klubie The Limelight, który na początku lat dziewięćdziesiątych został zamknięty z powodu przemytu narkotyków w środku. I teraz poznamy tutaj innego człowieka, który nazywał się Andre Melendez i on miał pseudonim Angel. I on był regularnym bywalcem nowojorskich klubów i pracował w The Limelight i innych klubach, gdzie sprzedawał narkotyki.
Boże, jak się ludziom chce tak żyć. Ja jak wyjdę do klubu, to taki zmęczony jestem.
Pracując w klubie, czy chodząc do klubu, czy, czy sprzedając narkotyki?
Wszystko.
<laughs> Bo ja nie robię nic z tych rzeczy.
Wszystko.
I wkrótce po zamknięciu właśnie tego klubu wprowadził się do Michaela i nocą siedemnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Michael i jego współlokator Robert Riggs, pseudonim Freeze, czemu tu wszyscy mają pseudonimy? Postanowili zabić Andre po kłótni o narkotyki oczywiście. I chociaż później Michael twierdził, że był tak naćpany, że nic nie pamiętał, to jednak coś tam zeznał. I zaczęło się tak, że Andre był strasznie wściekły na Michaela i zaczął go dusić. Ale on się nie dał i zaczęli się bić. No ale był tam też ten trzeci koleś, nie? Ten Robert. I on wzi- wziął młotek i uderzył go trzy razy w głowę.
Puk, puk, puk.
Tak. I on padł, a potem wlali mu do ust substancję, która się nazywa Drano. I to jest żel do płukania rur, z tego co sprawdziłam.
Co? Że kreta?
Coś w tym stylu.
Takiego płynnego kreta mu wlali.
Mhm, tak. No i potem to już było po nim.
Ale na co to komu potrzebne?
No, chcieli go zabić, tak.
Po co?
Nie wiem, byli naćpani i nie wiedzieli, co robią, tak mi się wydaje.
Jezu, ludzie są tacy dziwni. Ale to już jest takie bezsensowne. Tak totalnie to jest bezsensowne. To nawet nie jest jakaś zemsta czy coś, tylko jakieś chłopki się naćpały i się pokłócili pewnie o jakiś papier toaletowy czy coś.
No, myślę, że o narkotyki i pieniądze yy, poszła ta kłótnia.
I to u nas jak papier toaletowy.
Um. <laughs> No i e, nie wiedząc, co zrobić z ciałem, zaciągnęli go do wanny, żeby jakby wszystkie jakieś tam płyny ustrojowe mogły się odsączyć.
Odsączyć, żeby miały ujście.
No jakby wyschnąć, w sensie, żeby jakby go wysuszyć w tej wannie. <laughs> Bo no miał te rany głowy, tak, bo go zaczęli uderzać tym młotkiem, jakaś krew. Nie wiadomo, co tam mu wyciekło z tego układu pokarmowego mm. po tym, jak oni mu tam wrzucili ten... Wszystko pewnie mu zaczęło wylatywać przez buzię.
I kto to zrobił? Michael i Andre?
I jego... Nie, Andre to jest ofiara.
Andre to jest ofiara, Michael i Freeze, tak?
Michael miał jeszcze współlokatora jednego, Friza, tak. I przez kilka dni wrzucali tam kostki lodu, ale ciało zaczyna się i tak rozkładać i śmierdzić, tak?
No Freeze, nie?
<laughs> No i w zamian za dziesięć torebek heroiny Michael zgodził się poćwiartować ciało. Odciął jego nogi, wsadził do worków na śmieci, a później do sportowych toreb i wyrzucił je do rzeki Hudson. A
Ja w ogóle tego nie pamiętam. W tym filmie.
nie pamiętasz w tym filmie, że zamordowali kogoś? <laughs>
Nie, pamiętam tylko te takie sceny, że tam jakaś impreza w tirze była i jakaś taka znana drag queen chyba prowadziła tego tira.
No. Później pozostałe części ciała włożył do korkowego pudełka, które również wyrzucił do rzeki. No i Michael zaczął rozpowiadać ludziom dookoła, że razem z Riggsem zabił Andre. Ale ludzie nie wierzyli mu za bardzo, myśląc, że po prostu zabiega o uwagę, bo to było w jego nawet stylu.
Naćpany. Wow.
No ale są, jest wiele lepszych sposobów do zabiegania o atencję niż e, mówienie ludziom, że się kogoś zamordowało, tak myślę.
W...
<laughs> Kiedy Michael był na odwyku, te plotki z szczegółami morderstwa zostały przekazane przez znajomego, który nazywał się Michael Musto, do gazety Village Voice. I mimo że był ten artykuł i wielokrotnie pisano o tej sprawie, to jakby policja nie była za bardzo zainteresowana zaginięciem kolumbijskiego dealera. No i jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku ciało zostało wyłowione z rzeki i potwierdzono, że to Andre Melendez. No i plotki się potwierdziły i te szczegóły w tych plotkach też. I policja już nie mogła ich ignorować, tak? Tylko musieli aresztować Michaela i Roberta.
No nie, musieli aresztować dwóch białych, że zabili yy,
Kolumbijskiego dealera.
kolumbijskiego dealera. To latynoski, tak?
No tak. Ogólnie to Michael uciekł do hotelu w New Jersey, ale policja go tam szybko znalazła, bo jakby zameldował się jego chłopak do hotelu, więc
Freeze?
nie, to nie był jego chłopak.
On ma nowego chłopaka?
To nie był jego, nigdy jego chłopak, to był jego współlokator.
A kto był jego chłopakiem? Andre nie był jego chłopakiem?
Nikt był, nie był tutaj w tej historii jego chłopakiem. <laughs>
To teraz jest jakiś nowy chłopak.
Tak, po prostu miał chłopaka, tak? I tyle. Brian się nazywał, tyle o nim wiem.
Brianek.
To już wiadomo.
No i Brianka znaleźli i przez to znaleźli Michaela, tak? No i jakoś nie robił problemu, od razu się do wszystkiego przyznał, tylko jak go y, posądzili o morderstwo pierwszego stopnia, to on wniósł o nie, niewinność, twierdząc, że działał w obronie własnej. Ale przez to, że potem brał narkotyki i poćwiartował zwłoki, to jego prawnicy wiedzieli, że i tak pójdzie siedzieć. E, no i w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Michael i Robert zostali uznani za winnych e, zabójstwa i zostali skazani na minimum dziesięć do dwudziestu lat więzienia.
Mało.
No. <laughs>
Mało. dziesięć dwadzieścia to mało.
No, mieli tutaj trzydzieści parę lat.
Bardzo mało.
No więc... Mhm.
Za zabicie człowieka, poćwiartowanie go i wyrzucenie e, do, do rzeki, tak?
Mhm.
I jeszcze wlali mu kurwa kreta do gardła.
Mhm.
Mało. Za mało.
No i w dwutysięcznym roku w więzieniu raz złapano go na używaniu heroiny, co doprowadziło do zamknięcia go w szpitalu psychiatrycznym, gdzie trzymano go dwa i pół roku w izolacji. <laughs> Wyobraź to sobie. Dwa i pół roku w izolacji. Nie wiem jak...
No w sumie to teraz.
<laughs> Ale nie wiem, jak działa izolacja. W... Trochę mi się wydaje, że jest łagodniejsza w szpitalu psychiatrycznym niż w więzieniu.
W szpitalu
Bo w więzieniu to ci naprawdę trzymają i tam nawet nie patrzą, co się z tobą dzieje.
to zależy, może on w kaftanie po prostu tam leżał, zawiązany.
Nie wiem.
U nas jak, e, jak miałem jakby praktyki w szpitalu psychiatrycznym, to izolacja przejebana była dla nich.
Nie wiem, jak ja byłam na praktykach w szpitalu psychiatrycznym, to był jakby taki pokoik z okienkiem na środku, nie? I oni tam po prostu siedzieli i normalnie mieli te rzeczy co inni w pokojach, tylko nie mogli wychodzić i się z innymi, no.
Mhm. Pewnie zależy, wiesz, od szpitala, od oddziału dokładnie, nie? No bo...
No więc no, na pewno taki czas w izolacji to nie robi nic dobrego z psychiką, jak trwa dwa i pół roku. Moje prywatne zdanie. No i Alig starał się o wyjście warunkowe w dwa tysiące szóstym i w dwa tysiące ósmym roku, ale dopiero piątego maja dwa tysiące czternastego roku został wypuszczony na wolność po siedemnastu latach. E, otrzymał zakaz wychodzenia z domu po godzinie dwudziestej, musiał brać udział w terapii w celu pracy nad swoim nałogiem i radzeniem sobie ze złością. Michael po wyjściu z więzienia chciał prowadzić własny program w telewizji oraz pisać książki.
O, o jak fajnie. Ten to ma plany. Kurczę, jego raz.
I w dwa tysiące czternastym roku na YouTubie razem ze swoim znajomym z The Club Kids, który nazywał się Ernie Glam, prowadził talk show komediowy, który nazywał się The P U.
F U w ogóle. Jakby fuck.
I w, w październiku dwa tysiące czternastego roku wypuścił piosenkę i jego obrazy były również na targach sztuki w Nowym Jorku.
Nie.
Nie słuchałam tej piosenki, proszę włącz ją. Nie będziemy jej puszczać, bo tu nie wiadomo jakie prawa autorskie, ale my ją przesłuchamy i powiemy wam, jaką mamy opinię na jej temat.
Nie. Jak on się nazywa? What's In.
Mhm.
Ogólnie chujowa piosenka.
No, takie disco Ibiza dwa tysiące siedem.
I D J Keoki ma... Nie ma już chyba kariery. Mam nadzieję, że nie ma. Ogólnie to jest pojebane. Wyjść, tak, był uznany za winnego. Wszyscy wiedzą, że to zrobił.
Mm.
I wyobraź sobie, wychodzisz i jeszcze się z nim zadajesz i promujesz go, tworzysz z nim jakiś talk show, albo robisz mu jakąś piosenkę, jakby...
Mm. No.
Co ci ludzie mają w głowach? Oni już mają po prostu sieczkę w, w, z mózgu.
No bo byli taką grupą, nie, co brała tylko dragi całe lata dziewięćdziesiąte i może oni sobie jakoś usprawiedliwili to, co on zrobił w swojej głowie, znając go.
Nie. Nie ma żadnych usprawiedliwień, trzeba mieć, no nie wiem, nie.
drugiego lutego dwa tysiące siedemnastego roku został aresztowany za nielegalne przebywanie w parku Joyce Kilmer Concourse o pierwszej trzydzieści rano, czyli już po zamknięciu parku, gdzie sobie palił metamfetaminę, no wiadomo.
Chill out.
No i dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, krótko przed północą, Michael został znaleziony nieprzytomny przez swojego byłego w swoim domu w Washington Heights na nowojorskim Manhattanie. Był pod wpływem heroiny, którą przedawkował i po przybyciu karetki został uznany za zmarłego. Miał pięćdziesiąt cztery lata. I w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku raport z sekcji zwłok potwierdził, że w, obie- w krwiobiegu miał ślady fentanylu, heroiny i metamfetaminy, czyli w ogóle wszystko zmieszał razem.
Trip.
I no i właśnie na podstawie tych wydarzeń z jego jakby początku kariery do momentu, jak zabił człowieka, są właśnie przedmiotem tego filmu Party Monster, który oglądaliśmy. Ostatnio sobie z-, z-, zdałam sprawę, że robiliśmy cały miesiąc ym, odcinki o osobach, ym, o ofiarach L G B T, a teraz robimy cały czas o mordercach L G B T.
Coś jest tu, coś tu jest nie tak.
<laughs> Bo to już trzeci w tym miesiącu.
Matko.
<laughs> Ale będziemy też mieszać inne sprawy, żeby nie było.
W ogóle ten D J Keoki to on jest niby, że dalej jest aktywny.
Ale przeżyłem.
Ale w dwa tysiące siedemnastym roku został aresztowany w Nowym Jorku, bo jakiś facet umarł w jego mieszkaniu przez drug overdose, że przedawkował narkotyki.
No to już myślę, że wina takiego otoczenia, że po prostu jest.
No, ale znaleźli tam nielegalne narkotyki i dlatego go zatrzymali, nie dlatego, że ktoś tam umarł.
No to raczej.
No i w dwa tysiące dziewiętnastym roku D J Keoki wydał piosenkę, albo nie wiem, album czy coś, nie wiem, i nazywa się Born to Attack.
<laughs> Aha. Ten odcinek nie jest o D J Keoki, tylko o Michaelu Aligu, który już nie żyje.
Całe szczęście, że nie żyje. Jakby nie ma...
Chciał jeszcze karierę pewnie robić.
Nie, totalnie. Jak za, jakby zabierasz komuś życie, to według mnie z- zasługujesz tylko i wyłącznie na dożywocie.
My nie jesteśmy party monsters.
Nie.
<laughs> Mm-mm.
Party? Może tak.
Monster? Na pewno. <laughs> Ale party monster?
Ale nie razem.
<laughs> Nie.
<laughs> Kończymy to.
Kończymy. Kończymy. Do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia za tydzień. Zapraszamy na nasze social media. Podcast na martwo wszędzie i owędzie. I, i pa.
Pa, pa.